Panie i panowie, witam z powrotem w Resident Evil Remake. Jak zwykle wczytujemy grę i później zaczyna się zabawa, bo <laughs> nie pamiętam, co ja robiłem ostatnim razem. Fear can't kill you, but zombies can. Oh, dobra, no to w takim razie muszę sobie przypomnieć, co ja robiłem i co ja chciałem zrobić. Już chyba pamiętam, co ja chciałem zrobić. Mam klucz i mam drugi klucz. <laughs> Mało rzeczy. Jeszcze mapa. Bardzo szybko mapa. Ja już chyba pamiętam, co ja chciałem zrobić. Pójść dokładnie tamtym korytarzem. Okej. To by się zgadzało. No dobra. No to lecę. Plan jest dokładnie taki, żeby odnieść na odpowiednie miejsce zepsutego shotguna, który przyda mi się do odzyskania prawdziwego shotguna, który jest schowany w jednym z pomieszczeń. Jill ma oczywiście w tym o wiele, wiele prościej, bo może sobie tam pójść na samym początku gry, nie przejmować się niczym i po prostu zebrać sobie tego shotguna. Później wychodzi z tego pomieszczenia, wpada w pułapkę, ale wtedy wyskakuje Barry i Barry ją ratuje z opresji. Generalnie Jill ma... Wow. Nope. Z tobą się nie będę bawić. Jill ma łatwiej przez cały czas. Także Krzysztof ma trudniej... Oj, oj, Krzysiu to ma trudne życie, naprawdę. I to pod wieloma względami ma trudne życie w Resident Evil. W oryginale było tak samo, bo nie dosyć, że ma tą ograniczoną ilość miejsca. 6 miejsc w ekwipunku to jest koszmarnie mała ilość i ciężko w ogóle cokolwiek zdziałać z tym. Zabrać jakąś broń, jakąś amunicję, może jakąś leczałkę i zostają ci 3 miejsca, z czego jedno zwykle wykorzystujesz na noszenie jakiegoś klucza albo innego tałatajstwa potrzebnego i później zostają ci 2 miejsca na to, żeby w ogóle cokolwiek zbierać po drodze. Trochę mało, co? Więc coś ewentualnie trzeba poświęcić w którymś momencie. Za każdym razem jak przebiegam przez ten korytarz, to się spodziewam, na pewno, fuck, na pewno zaraz wyskoczą, na pewno zaraz to się stanie, ale nie wyskakują. I to jest właśnie geniusz remake'u. Grają doskonale na emocjach gracza, absolutnie fenomenalnie. No do... Coś tam nawala w szyby, to mi się wcale nie podoba. You might be able to unlock it using an old key. Use the old key? Yes. Use the old key. Okay. Tu jest też coś, co mnie będzie interesować prawdopodobnie.
I również coś, co mnie nie będzie interesować, bo to są psy i bardzo mi się to nie podoba. Ale na razie ich nie widzę. No, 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 no. A, bo one są na zewnątrz. Okej, slowly. <laughs> Slowly. Nie gryźcie mnie. Nie. Nie. Nie, nie, nie. Okej, czerwone zioło się przyda. Zielone zioło też. Będę musiał pamiętać, że tutaj jest też ten wspaniały kanisterek. To sobie od razu zmieszam, bo dlaczego nie? To jedno zielone zioło tu zostawię, ale biorę ze sobą. Will you take the chemical to use on plants? Wow, tak nie było w oryginale. Chemical to use on plants? Naprawdę. A nie wystarczyło chemical? <laughs> Okej, widocznie gracze są zbyt głupi, żeby to zrozumieć. Ale dobrze. A teraz stąd spadamy. Dopóki jeszcze psy mnie nie zeżarły mordy. Jest dobrze, jest dobrze. I w tym pomieszczeniu słyszę hałas i to mi się wcale nie podoba, bo hałas w tej grze nigdy nie jest dobrą rzeczą. Ale na razie jest spokój. Eee, no okej, już nie. Nie! What? Co? Co? O, okej. To nie było miłe. I to nie będzie miłe. I obawiam się, że tym korytarzem nie będę już chciał biegać. Fuck, ja mam tylko 15 nabojów. Robi się trochę ciężko, szczerze mówiąc. Trzeba będzie naprawdę mocno uważać na rzeczy, które ja robię. Tu jest Ink Ribbon. Ink Ribbon mi się przyda. Czy tu coś jeszcze leży gdzieś po kątach pochowane? Picture stands and bronze statues. There is nothing of interest in here. There are traces of something burned here. An acrid smell permeates the air. Może? Nope. Ten kominek należy zostawić w spokoju, jak widać. Tego shotguna biorę i ten już będzie działać. I tego muszę odłożyć tu, inaczej zostanę zgnieciony przez pułapkę, ale jak odłożyłem tego, to mogę sobie spokojnie wziąć shotguna. Teraz muszę spadać z tego korytarza, bo przecież tam zombie same siedzą i ja jej tego wszystkiego nie wybiję, zwłaszcza nie 15 nabojami, w ogóle nie mam co próbować.
Nope, nope, nope! Okej, fuck. Muszę sprawdzić swój stan zdrowia. Jest caution pomarańczowe. Nie jest dobrze. No ale dobra. Ech, tu są dwie. No tak, tylko że ja nie mam klucza. To i tak mi nic nie da w takim razie. Dobra. To muszę iść do skrzyni i to wszystko odłożyć. I ewentualnie zabrać klucz i tutaj wrócić. No tak, tylko że tutaj jest ta przeklęta, zepsuta klamka, która mi tu będzie przeszkadzała. Oh. I left some bullets in the room on the right. I'll go ahead and look for a way out. Wesker. Uuu! Jak dobrze. Wesker nam zostawił rzeczy. O, yes, oh yes. Może będę miał amunicję. I to jest amunicja. Oh, <laughs> oh yes. Dobra. Myślę, że będąc na pomarańczowym caution nie będę ryzykował, bo jeszcze jedno ugryzienie i mogę tego nie przeżyć. Więc użyję tego. Teraz muszę się zastanowić, co dalej. Bo tak, no shotguna sobie zostawię. Muszę zacząć łazić z tymi kluczami i gdzieś je użyć. Tylko że jak wezmę teraz dwa klucze. Będę próbował z Armor Key na początek, to mi nie będzie potrzebne póki co. Wezmę te wszystkie rzeczy i schowam je do skrzyni, bo wtedy będą się magicznie teleportować pomiędzy skrzyniami. Swoją drogą, jak się przejdzie Resident Evil, to można później zagrać na Real Survival Mode, które kiedyś chciałbym spróbować, w którym na przykład skrzynie nie teleportują już magicznie między sobą przedmiotów i nie ma takich ułatwień. To by był ciekawy tryb. To też zostawię ze sobą i teraz tak, szybkie spojrzenie na mapę, żeby pomyśleć, co ja mam zrobić. Może któreś z tych drzwi się otwiera tym kluczem. Nie będę wracał do tego korytarza. Tam są jakieś też drzwi. Ojej, nie wiem. Nie wiem, ale najpierw w takim razie zobaczę, co tam jest na... A fuck. Co tam jest na górze po schodach, jak wejdę. Może któreś z tych drzwi się otwiera tym kluczem. I wtedy może tam coś znajdę ciekawego. A tutaj jest akurat czysto, tutaj nie ma żadnych zombie ani niczego innego nieprzyjemnego. Więc może jest to dobry pomysł.
I czyżby? Use the armor key. No. Takie miałem dobre przeczucia. No to tutaj może coś znajdę. Na przykład czerwone zioło. Na przykład jakiegoś jelenia. There's a large scratch in this wall. It doesn't look like the work of those rotting freaks. To w takim razie czego? Sprawdźmy najpierw te drzwi. Nic tu chyba nie drepcze. Will you take the first aid box? Yes. Zobaczmy, co w nim jest. Examine. There's nothing unusual. Nothing unusual. <laughs> No proszę, ale w środku jednak było coś unusual. I mamy spray. Spray się przyda. Dobra. Co my tutaj mamy? There's nothing in the drawers or on the shelves. Łóżko? These footprints look like they're headed straight through the bed. Mały kluczyk, to zawsze jest przydatna rzecz. Ink ribbon, też jest zawsze przydatna rzecz. Będę musiał się trochę chyba nabiegać na dół. It looks like someone took something and left in a hurry. Czy tu coś jeszcze leży? Tak, widzę. Schowane. Zioło. Tylko że teraz go nie wezmę, bo nie mam miejsca. To są zamknięte drzwi. Jeszcze zanim pójdę na dół, to sprawdzę, czy tym kluczem cokolwiek się tutaj jeszcze otwiera. Może na przykład te drzwi? You might be able to unlock it using an old key. Use the old key? Huh, okay, yes. Use the old key, dobra. To wobec tego pójdę jeszcze tam do tamtego pomieszczenia. Tego tam na koniec korytarza, tam gdzie jest ten kominek i tak dalej. Bo tam są jeszcze jedne zamknięte drzwi i może je da się otworzyć tym kluczem. A może przynajmniej się dowiem, że tam jest sword key potrzebny i wtedy je otworzę. Zobaczmy. It's locked, an emblem of a helmet, czyli nic z tego. Przynajmniej póki co, nic z tego. No dobra, dobra, pobawimy się inaczej. Zniosę rzeczy do skrzyni i wrócę jeszcze raz do tych pomieszczeń i przeszukam to drugie przede wszystkim. Zobaczymy, co tam jest.
Najpierw na dół, po schodkach. Jak to dobrze, że nic nas nie chce ugryźć. Jedynie burza nas trochę straszy. Okej, do skrzyni. Klucz zostawiam. To też zostawiam, to też zostawiam. Okej. Tak mi się podoba. Dobra. Lecimy na górę. Znowu po schodach na górę i w prawo, i w lewo i jesteśmy prawie na miejscu. Najpierw sprawdzę to nowe pomieszczenie, w którym jeszcze mnie nie było. Zobaczę, co tam jest i przeszukam, wezmę co moje. I później wezmę czerwone zioło, później zielone zmieszam, tadam, i zaniesiemy znowu na dół, a później... Nie wiem, pomyślimy co dalej. Na razie muszę zobaczyć, co tu się znajduje. Rzeczy. Tu się znajdują rzeczy. There's a white lab coat hung up here. It smells vaguely like a medicine cabinet. The container is full of dead bugs. Researchers will. There is a letter. June 3rd, 1998. My dearest Alma, let me first apologize for not being able to call you. A man wearing sunglasses didn't permit any phone calls. Sorry, Alma. Ciekawe, kto to może być. Man's wearing sunglasses. I sit here trying to think of where to begin, of how to explain in a few simple words all that's happened in my life since we last spoke. Fuck! And already I fail. I hope this letter finds you well and that you'll forgive the tangents of my pen. This isn't easy for me. Even as I write, I can feel the simplest of concepts slipping away, lost to feelings of despair and confusion, but I have to tell you that what's in my heart before I can rest. Alma, please believe that what I'm telling you is the truth. The entire story would take hours for me to tell you, and time is short, so accept these things as fact. Last month, there was an accident in the lab, and the virus we were studying leaked. All of my colleagues who were infected and are dead or dying, and the nature of the disease is such that those still living have lost their senses. This virus robs its victims of their humanity, forcing them, in their sickness, to seek out and destroy life. Even as I write these words, I can hear them pressing against my door like mindless, hungry animals. Alma, I have tried to survive only to see you again, but my efforts only delayed the inevitable. I am infected, and there is no cure for what will follow, except to end my life before I lose the only thing that separates me from them. My love for you.
In an hour I'll have entered my eternal sleep where there is peace. Please understand. Please know that I'm sorry. Martin Crackhorn. To była smutna opowieść o tym, jak traci się zmysły przy zamianie w zombie. Wanna take the fish hook, yes? Various types of fish hooks. The water tank smells like something once lived in there. Perhaps someone was using it to raise some kind of creature. Uh-huh. The container full of dead bugs. Co my tu mamy? Will you take the lure of a bee? Yes? A collection of insect specimens. There's a switch underneath. Press it? Yes. Nothing happens. Maybe it has something to do with the insect specimens. Maybe. Krzysztof, maybe. Will you take the bee specimen? Yes. Assorted fishing lures. Okej, myślę, że rozumiem i pamiętam tę zagadkę. Skoro tu jest haczyk, to haczyk trzeba zmieszać z wabikiem i wabik postawić na miejsce wabików. A tu, gdzie są okazy, to trzeba wsadzić okaz. I mamy pełną kolekcję. Pod spodem jest przycisk. Voila! Zagadka rozwiązana i pszczoła użyła. Bleh. Okej, a bierzemy i spadamy, bo pszczoły nie są fajne, mogą zatruć i nie będę marnował amunicji na pszczołę, come on. W sumie spora ta pszczoła, może to jakiś szerszeń albo nie wiem co, duży szerszeń. Dobra, stąd biorę rzeczy. Tam jest jeszcze zielone zioło. I w zasadzie to będziemy się gdzieś wracać, tylko nie wiem jeszcze do końca, gdzie powinniśmy... Nie, wiem, chyba wiem, gdzie powinniśmy się wrócić. Najpierw stąd jednak wyjdziemy. Tak, wiem, gdzie trzeba pójść. I tam właśnie pójdziemy. Bo w dzisiejszej podróży zdołałem zdobyć no, ten cały proszek do zabijania chwastów. I proszek do zabijania chwastów doskonale pamiętam, gdzie będzie należało go użyć. I pójdziemy właśnie tam, żeby go użyć. Najpierw jednak zostawię tutaj rzeczy. Na przykład to, bo to mi się nie przyda.
Ale przyda mi się to. I prawdopodobnie nie przydadzą mi się te rzeczy. Teraz jeszcze szybko muszę spojrzeć na mapę i zobaczyć. Nie, tam są drzwi otwarte, więc to mi nie przeszkodzi. Tylko nie będę szedł tutaj dołem, bo nie chcę psuć sobie klamki, ewentualnie na przyszłość, kiedy będzie taka bardzo duża potrzeba. Tylko mogę pójść górą. Ale tu są drzwi do otworzenia, może ewentualnie, więc pozwolę sobie jednak wziąć te dwa klucze, czyli Armor Key i Sword Key, i jednak to zostawię na później. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc jeszcze raz na górę, ale tym razem tam do tamtego korytarza. Pozwiedzać. Ewentualnie. Któreś z tych drzwi chyba będzie dało radę otworzyć. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jeśli się nie mylę, to znaczy, że dobrze, bo może tam znajdę coś ciekawego. Inna sprawa, że tu są nadal zombie i w sumie nie. O nie, o nie, tu jest jeszcze jeden. Fuck, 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 nie widzę go, nie widzę go. Yes! Use the armor key. Szybko! Ha, ha. Yes! O, kolejna zagadka, huh? Okej. Woe to those who disturb my sleep. There is a switch here. Press it? No, bo doskonale wiem, że to nie skończy się dobrze, jeśli teraz wcisnę ten przycisk. There's something in this depression, but the grate is in the way and you can't reach it. Nie pamiętam, czy tu powinienem coś. Nie wiem, będę w takim razie eksperymentował. Ogólnie chodzi o to, że te zbroje muszą się znaleźć tu. A to dlatego, że jeśli nie znajdą się tutaj, to po tym, jak ja wcisnę przycisk, to zacznie się ulatniać gaz, a tego byśmy nie chcieli. Problem w tym, że to nie będzie takie proste, ponieważ jeśli zrobię to w złej kolejności, to wtedy zbroje się wysuną. Tak jak teraz. Okej, nie wiem, postaram się jakiś schemat tutaj wydedukować. Może. O, okej, udało się. Zrobiłem to na metodę chybił trafił, ale jak widać, udało się. I teraz mogę spokojnie wcisnąć przycisk. There's a switch, press it, yes. Tadam!
I mogę wziąć stąd to coś. A mysterious box. Will you take the jewelry box? Yes. Use. No, znaczy examine. Co tu mamy? There's a switch. Press the switch. Yes? Okay. There's a design of the sun and the moon. On the plate it says, "Sunshine will awaken me." Sunshine will awaken me. Chyba rozumiem. Czyli muszę zapalić słoneczko. Czyli jeszcze to muszę wcisnąć. Tadam! Udało się. There was a mask inside. Death mask. It's a death mask without eyes, nose or mouth. To myślę, że pamiętacie, gdzie trzeba będzie zanieść, ale na razie jeszcze nie będziemy się z tym fatygować. Dobra, zagadka rozwiązana, trzeba będzie stąd jak najszybciej spadać i nie wpaść może ewentualnie na tego zombie, który jest po drodze. I w ogóle będę musiał się zastanowić, bo jeśli tak to wygląda, to ja tych zombie chyba będę musiał wybić. Bo use the armor key, bo to jest w zasadzie ostatni korytarz, który służy mi za co? Za trakt komunikacyjny. O.
You.
Chris Redfield, Alpha Team. We're here to rescue you. Richard, what the hell happened to you? Chris, this place. Get your team out of here. Demons everywhere.
Don't talk. He seems to have been bitten by a poisonous snake, but the size of the bite mark is huge.
It's not just any ordinary snake. Take my word for it.
He needs serum. I left it in another room.
I'll go get it.
Please hurry.
Hold on. I'll be back.
No dobra, to teraz nie myślimy o zombie, nie myślimy o o niczym, tylko musimy jak najszybciej pobiec i tak tam, gdzie chciałem biec, czyli dokładnie tutaj, po serum dla Richarda, bo inaczej Richard zginie, a tego byśmy nie chcieli, prawda? No więc lecimy. Jakąś w miarę bezpieczną drogą, czyli nie tutaj. Nie górą. Nie górą. Nie będziemy szli górą, bo to nie jest dobra droga. Jak pójdziemy dołem, to wszystko będzie ok.
A co do chodzenia górą i dołem, no kontynuując moją myśl, będzie trzeba któryś z tych korytarzy oczyścić, żeby się w miarę bezpiecznie móc przemieszczać pomiędzy lewym a prawym skrzydłem posiadłości. Podejrzewam, że wybiorę górny korytarz, gdzie są tylko dwa zombie do wybicia, a nie chyba ile tam zombie wyskoczyło? Jeden z łazienki wyskoczył, dwóch czy nawet trzech gdzieś tam z okien się przebiło. No to grubo było, tak? Trzeba będzie zdecydowanie oczyścić ten górny korytarz, a to znowu zmarnuje amunicję, bo tak, no niby już ich wyminąłem tak z 3 razy, ale czwarty raz może mi się nie udać. Dobra, jestem prawie na miejscu. Stąd biorę serum. Ale zanim pobiegnę do Richarda, to mimo wszystko pozwolę sobie zasejwować. Więc nie marnując czasu, biorę stąd Ink Ribbon. Zostawiam chyba te klucze. I biorę stąd serum. You take the serum? Yes. I w kolejnym odcinku nie będzie czasu na żadne gadanie. It's an old typewriter. You can save your progress. Use the ink ribbon. Yes. Tylko od razu po load game'ie trzeba będzie biec do Richarda i <laughs> będę musiał o tym pamiętać, bo inaczej jak znowu podejdę jak dzisiaj na zasadzie, a nie pamiętam, co robiłem, to Richard umrze. Okej, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia następnym razem.